Dzień dobry. Pamiętacie może filmik, w którym pokazywałem Wam, jak buduję kompostownik w szklarni? Oto i ten kompostownik. Sprawdza się naprawdę świetnie. Zobaczcie, jest już po brzegi wypełniony materiałem organicznym. No i powolutku czas, aby skorzystać z dobrodziejstw, które no tutaj mam. Będę pozyskiwał dzisiaj czarnoziem z tego właśnie kompostownika. Ten czarnoziem świeżo pozyskany wykorzystam do tych oto roślinek, które zamierzam przesadzić. No dobrze, ale żeby uzyskać taki oto czarnoziem, potrzebne są nam sprzęty. Tutaj widzicie kilka z nich. One wszystkie są do wykorzystania, z tym, że wykorzystam tylko ten jeden. Zgadnijcie, co to jest. Do przesiewania kompostu można wykorzystać taką na przykład oto plastikową skrzynkę na owoce. Wystarczy, że położymy ją na jakieś wiaderko. Tutaj wrzucimy oczywiście pryzmę kompostową, no i będziemy przesiewać. Ja dzisiaj użyję takiej oto zabawki. Nie będę Wam mówił, co to jest. Domyślcie się może sami i napiszcie w komentarzach. W sumie jest to bardzo prosta zagadka, więc na pewno odgadniecie. Oprócz tego można jeszcze użyć czegoś takiego. Jest to tak zwana arfa budowlana. Tego można użyć, ale na taką masową skalę. Ja to zwykle daję na taczkę i w taki sposób przesiewam kompost. No to zaczynamy. Ten mój kompostownik jest oczywiście biodegradowalny. Oznacza to, że wszystkie jego elementy można wykorzystać w ogrodnictwie jako kompost. Muszę się tylko tutaj dostać do najniższej partii tego kompostownika, a w tym celu usunę sobie część tutaj tych łodyg miskanta, bo właśnie z takiego materiału jest zbudowany ten kompostownik. No i jak uda mi się to usunąć, będę tam spokojnie mógł wjechać widłami czy też łopatą. No i pobrać to, co mnie najbardziej interesuje, czyli czarnoziem.
To, co tutaj usuwam, od razu ładuję na samą górę tego kompostownika, żeby ponownie to zostało wszystko jeszcze bardziej przerobione przez dżdżownice, które tutaj bytują. Zaraz tutaj pewnie jakąś wynajdę. O, na przykład, zobaczcie, obok kompostownika sobie bytowała dżdżownica, którą również oczywiście wrzucam do kompostu, bo ona robi najlepszą robotę. Takie oto pracowite dżdżownice bytują właśnie w tym kompostowniku, ale nie tylko, bo są tam też muszki, jakieś inne robaczki, które to wszystko przerabiają, dlatego nigdy nie należy usuwać dżdżownic, bo to są nasze przyjaciółki i one robią tą najfajniejszą robotę. Dzięki tym dżdżownicom powstaje kompost, który jest tak bardzo bogaty we wszystkie najważniejsze składniki mineralne. No i co? Teraz pozostaje mi właściwie wyciągnąć to, co najważniejsze, czyli gdzieś tutaj powinien już znajdować się kompost, ten właściwy, który będzie potrzebny do zasilenia moich roślin, ale przedtem jeszcze muszę go przesiać odpowiednim sitem. Część tej spodniej warstwy wrzucam na górę, na samą górę tego kompostownika, żeby to przemieszać, bo bardzo ważne w tym całym procesie kompostowania jest to, aby to wszystko ładnie oddychało. Należy to mieszać, mieszać widłami, czy też jakimś patykiem. No i wtedy ten kompost tworzy się optymalny. Ważna oczywiście jest woda w tym całym procesie kompostowania, więc taką pryzmę należy dosyć często podlewać wodą. Jeśli oczywiście macie taki kompostownik wewnątrz jakiegoś pomieszczenia, tak jak ja mam tutaj w szklarni. Tutaj na dnie tego kompostownika powrzucałem kiedyś takie grube gałęzie, które nie są jeszcze do końca przerobione i tutaj tak czasami może się zdarzyć, że ta łopata nie chce ładnie wchodzić w tą ziemię, ale jeśli już dostanę się tam do jeszcze głębszej warstwy, no to powinno być już ok. No właściwie już tam się dokopałem. No i mogę wyciągać tak zwany kompost właściwy, który wystarczy już potem tylko przerzucić przez sitko, no i będzie idealny.
No i zobaczcie, ten kompost wygląda w taki sposób. Jest to jeszcze taka mieszanina nie do końca przerobionego materiału. Są tu jakieś patyczki, które dżdżownice oczywiście, które tutaj jeszcze sobie są, nie przerobiły, ale większość już jest taka sypka, więc jeśli rzucimy to na sito, powstanie nam taka prawdziwa ziemia kompostowa, idealna do zasilenia roślin. Zobaczcie, ile tu jest jeszcze dżdżownic, które zajmują się przerabianiem tego wszystkiego. Tych dżdżownic oczywiście nie wyrzucamy, a rzucamy je potem na kompost. A taką pryzmę dajemy sobie na to moje sitko. Sitko, które jest usadowione na wiaderku. No i robimy sobie coś takiego, aby to wszystko ładnie móc przesiać. No i teraz wystarczy tylko dodać jeszcze tego materiału. Taka robota jest naprawdę dosyć żmudna, ponieważ żeby uzyskać takiego właściwego, fajnego kompostu, no to musimy się napracować, ale ja tutaj na tym małym przykładzie pokażę Wam, jak to fajnie robi się właśnie przez to sitko. Wystarczy tylko tak poruszać, wzruszyć i te wszystkie takie drobniejsze materiały, one sobie tam oczywiście przez to sitko przejdą i stworzą nam taką idealną ziemię kompostową. Sporo tego oczywiście zostanie, ale tego nie wyrzucamy, bo te dżdżowniczki, które tutaj są, one muszą powędrować z powrotem do kompostu. A więc to, co zostanie nam na górze, rzucamy z powrotem na kompost. A to wszystko, co spadło nam tutaj do tego wiaderka, to jest idealny materiał do zasilenia naszych roślin, naszych sadzonek. Zobaczcie, taka sypka materia, ziemia, czarnoziem, złoto ogrodnika. Nie wiem jeszcze, jak to można nazwać, ale jest to coś wspaniałego. Jest tutaj tyle minerałów, że nasze rośliny, które zostaną dokarmione tym kompostem, będą miały uciechę. No dobrze, no to właściwie wszystko.
A to, co nie przeleciało nam przez sito, rzucamy z powrotem tutaj do kompostownika. I zobaczcie, tutaj cały czas tętni życie. Są dżdżownice, małe i duże. Są oczywiście jaja dżdżownic. Są tutaj jakieś chrabąszcze, muszki. Także to wszystko żyje. I będzie cały czas przerabiało tą ziemię, a końcowym efektem tego przerabiania będzie świetny kompost. Takie oto dżdżownice tutaj sobie jeszcze harcują, nawet jakieś muszki. No i w sumie to wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Polecam taki kompostownik. Trzymajcie się. Cześć!